Serdecznie zapraszamy do pobrania startera, który w zwięzły sposób przybliży Wam, czym jest ARK, czyli gra, w której czas odgrywa bardzo ważną rolę. Starter zawiera opis zasad gry, tworzenia bohatera, zagłady, jak i jej zwiastuny, a także zegar zagłady. Zasady te, choć skrócone, dają możliwość zagrania i wypróbowania gry. Znajdują się tam także przykładowe sceny, dodatkowo ukazujące działanie mechanik. W starterze zostały skrócone zasady tworzenia bohatera. Pominięto zasady kreatywnej przewagi oraz zasady tworzenia bohaterów niezależnych, a ukazane w nim techniki i zaklęcia to jedynie przedsmak tego, co oferuje podręcznik. Zestaw startowy ARK posiada także skrócony przybornik przewodnika, zawierający informacje pomocne przy prowadzeniu sesji, a także przykładowe stwory, które możemy napotkać w świecie ARK, a które dają obraz tego, jak ten świat może wyglądać. Podsumowując, zestaw ARK Zagłada zawiera skróconą mechanikę gry, przykładowe zaklęcia i techniki, przykładowe stwory, przykładową scenę ukazującą działanie mechanik.